Dzień dobry, witam Was serdecznie za dnia. <clears throat> Jesteśmy na polu pszenicy. Tu jest ten dziad Azory. Patrzcie, co tu się stało. Wjeżdżałem z R S M-em. No, no i były puste rurki. Środek jeszcze zdążył się napompować, ale już końców, końcówka belek niekoniecznie. No ale dobra. To było doświadczenie polowe przeprowadzone w taki sposób, że się rolnik trochę pomylił i zakręciłem sobie końcówki na ścieżce. No dobrze, że zakręciłem, tylko chyba nie to co trzeba. Znaczy kąt zmieniłem, tylko nie w tą stronę co trzeba, bo miały dolewać jedną, była dobrze z lewej, ale z prawej miałem delikatnie ją przekręcić. No ale dobra, rumianek widzę, że tu się bardzo panoszy. Eee, ładnie mokro w nocy padało, jeszcze nie wiem ile. Tu są niedolane ciapki R S M-u, tak był komputer ustawiony. Tu mamy ładnie przykład pokazany, że mimo stanowiska w miarę dobrego, jednak nic by z tego nie wyszło. Rumianek tutaj był w kukurydzy, jednak został i został tutaj w tym. Tu albo mój stary kolega, który jest wszędzie, albo... Ale raczej to wygląda na mojego starego kolegę, bo te wapno z cukrowni również tutaj było przywiezione. Także <clears throat> najprawdopodobniej w ogóle tu rzepaku nie będę siał. Choć był taki pomysł, żeby zobaczyć, co tu się stało, bo wiem, z czym się zmagam, z jakim P H, co tu narobione, co nie narobione. To może być też może i mak. Nie jest to koniecznie powiedziane, że to jest tulicha psia, dlatego że tutaj też były w rzepaku maki. Bardzo dużo maku było cztery lata temu. No i tak wygląda dzisiaj Azory. Jesteśmy na piątej klasie. Na piątej klasie pszenica nie dostała regulacji, miała dostać, ale myślę nie. I tu już widać, że podupadała. Choć ja na górkach też zmniejszałem ten nawożenie. To wszystkie te pagóreczki to są piąte klasy. No, no weź, nie rób jaj. Tamten placek. To jest piąta klasa. Tu normalnie można dzisiaj byłoby wjeżdżać z opryskiem. I najprawdopodobniej zajmiemy się inną robotą, też bardzo ważną, a pszenicę sobie zostawimy. Ta pszenica dzisiaj ma już fazę drugiego kolanka. Może gdzieś tu wyrwę jakąś taką. Tyle co zdążyłem zrobić tę jedynkę ostatnią przed tymi deszczami. Zobaczcie, jak przez resztki po kukurydzy korzenie próbują po prostu obejść. Obejść.
Tak to na dzisiaj by wyglądało. Weźmiemy jakieś źdźbło fajniejsze. Chodzi mi o... Normalnie ona sobie czerpie z kukurydzy, weszła w kukurydzę. No ale tu ostatnio byłem, macałem, to mówię, ale kurde poszło. Może nie wszędzie. Może tu jeszcze nie uciekło. No i teraz tak, był dylemat, regulować, nie regulować. Ustaliłem dawkę zero przecinek piętnaście. Tylko mówię, poczekam sobie na, na taką sytuację jak ta na przykład, bo już wiem, żebym dojechał do, musiałbym to za dnia właśnie zrobić. Dojeżdżam do pagórka i bo tu jeszcze może być częściowo czwarta, częściowo piąta. Przed pagórkiem cyk, regulacja rozłączona. Tam z daleka przynajmniej nigdy takiej pszenicy nie było w kwietniu. Ona już była spalona. Także yy, późny siew. O co chodzi z późnym siewem? Yy, późny siew to jest też yy, krótsza słoma. To musimy wiedzieć, że na przykład jak już posiejemy pszenicę w listopadzie, a pszenicę w październiku, załóżmy końcem, no, po-, początkiem listopada, a początkiem października, to ona sama automatycznie z siebie już jest niższa. I kiedyś, kiedyś też byłem w takim mm, dylemacie, ładny rumianek wyszedł. Byłem w takim dylemacie tutaj i posiałem po kukurydzy dwudziestego szóstego listopada, dwudziestego czwartego listopada. Wiem, że też było późno. Złe warunki i sucho, bo to był dziewiętnasty rok wtedy. Ten bardzo suchy. Ja ją zostawiłem, dałem tu nawożenie sto dwadzieścia kilo w czystym składniku, czyli bardzo podobne jak w tym roku. Mm, I ta pszenica urosła i to na wtedy naprawdę chyba sypała sześć i pół tony. Ech, dzisiaj po badaniu gleby jestem mądrzejszy. Mm, wiem, że tutaj jest P H za duże, mm, dlatego tutaj poszło sto kilo tej siarki dziewięćdziesiątki. No, żeby też po prostu ten azot był wykorzystany, a nie lać czterysta litrów R S M-u. Trzeba tutaj po prostu tą glebę podkwasić. <clears throat> Dlatego nie wiem, czy tutaj rzepak by jeszcze by się udał, po prostu, bo to jest pierwszy rok dopiero po głęboszu, bo na jesień było głęboszowane. Co niektórzy powiedzą, że piąte klasy i ty głęboszowałeś, czwórki, piątki? Tak, tak. Tak, mili Państwo. Jest taki bardzo fajny Jarek i on se też głęboszuje takie, e, lekkie ziemię, także, e, pooglądałem, popatrzyłem, mówię, jest maszyna, dlaczego miałbym nie spróbować czegoś innego? <clears throat> Orkę porzuciłem na, na, na system bezorkowy, no to mówię, jeszcze może to jest mało, może to jest sukces, ale połowiczny, tak? Zastanowić się, jak to zrobić, żeby właśnie w tych okresach niedobory wody, które u nas wy-, wystąpiły, jak tej roślinie jeszcze pomóc, żeby jak najwięcej plonowała przy wcale nie większych kosztach. <clears throat> I tak to wygląda. Także tutaj trzeba będzie jakiś fajny środek, który nam ściągnie rumianek. No może być go troszkę rumianek i prawdopodobnie tu będą maki. A wiadomo, jakaś przytulia, czy Mustang Forte też se z przytulią poradzi. Dobry środek fluoksypyr nie poradzi sobie z rumiankiem. Może przy dużej dawce. Trzeba byłoby to zrobić teraz, kiedy rośliny są na turgorze. I teraz nie wiem, czy jeszcze regulację zostawić, no bo nie oszukujmy się, mamy dwudziestego drugiego kwietnia, no pszenica ma te dwadzieścia centymetrów. Ja wiem, że ona ma czas, żeby jeszcze urosnąć, tylko pytanie oddalę, bo widzę, że jeszcze czwartek, piątek, jakiś deszczyk i to jest koniec. I to jest koniec. I teraz mm, o, ocetunio. Coś by takiego, <clears throat> już wtedy wiem, o, mam ocet na polu, mam mak, mam mak, mam rumian, ewentualnie przytulię i to będą maki. To nie będzie z tuli hapsia, tak przynajmniej mi to wygląda. Co, jaki środek, załóżmy takie maki, bo za chwilę taki, który sobie tu siedzi na dole. Ta pszenica jeszcze jest pogoda, jest ciepło, dostała kolejną porcję deszczu, także jeszcze ten azot, który był wylewany, nie wiem, dwa trzy tygodnie temu, jeszcze będzie efektywniej działał. Także ona już ma większy system korzeniowy. I naprawdę widzicie, z rzadkiej pszenicy, która wydawała się wielu osobom abstrakcją, co mówiłem, że tutaj trzy pędy są wystarczające. Druga dawka spowodowała, który pęd czwarty był ukryty, taki morny. On wyszedł. No, wiecie, jak ona siedzi? Ja jej nawet nie mogę wyrwać. Tak poszło za wodą. Trzy, cztery, nawet i piąty się utrzymał. I to znowu się wkradł błąd, bo teraz tak, mówię piąty. Czy to liść? Nie, liść. Widzicie? I teraz tak. Jesteśmy w niedoborze wody. Tu mamy cztery pędy. Cztery pędy. Prawdopodobnie ten dziad, który trzymam tu w paluchach, super jakby odleciał. I może być, że odleci. No i teraz taka pszenica karmi się trzema, czterema pędami. Zmagamy się no, z brakiem wody, bo to tam, nie wiem, spadło cztery pięć litrów. Więcej nie spadło na pewno. Tylko buty brudne. Już dalej nie idę, to pół kilometra, to nie będziemy szli na pół kilometra, ale już widzę takie ciapki jaśniejsze. Nie są też to spowodowane właśnie niedoborem azotu, tylko już spowodowane są niedoborem wody. Tak właśnie jesteśmy już tu bliżej, to nie jest równy okrąg linia odcięcia, tak, bo ja sam odcinasz równo, tak? Tylko tu już widać, że jest linia poszarpana. Czyli ta piąta klasa, załóżmy, już tutaj dostała po dupie, ale czwórka już tam wygląda w miarę fajnie.
Dlatego nie wiem, czy nie zrobię chwastów, żeby już mm, złapać je tutaj, te w dole, które są, no bo te zaraz będą takie metrowe, a te dopiero będą miały dwadzieścia centymetrów. Także trzeba będzie dyszę sto dziesięć stopni na chwasty, żeby pionowo nam lało w dół. Nie spieszyć się, dać dwieście tam dwadzieścia litrów wody, jechać coś siedem osiem na godzinę, żeby zrobić to dokładnie, żeby ten środek spadł nam na dół. No i miejmy nadzieję, że jakimś sukcesem uda się to zatrzymać. No i trzeba taki środek dobrać, żeby od razu po prostu też przy owsie to zrobić. Albo zrobić tą regulację zero piętnaście, taką delikatną, bo w tej fazie to już jest delikatna regulacja, żeby troszkę ją usztywnić, aniżeli żeby jej nie wyciąć. Bo w tamtym roku właśnie w niedoborach wody, nawet na czwartych klasach pszenica była wycięta przy dawce zero trzy C C C nie stosuje. Także tutaj trzeba się mocno skupić na takim zabiegu, żeby nie nawalić gipsu przysłowiowego, bo wody tyle co nic, ale rumian sobie ładnie białe te, bo trzeba też uświadomić, że środek jesienny stosowany działa na małe chwasty, nie na duże. Ale wtedy tych dużych chwastów nie było, bo były zmieszane z ziemią i one sobie powoli, powoli, sumarycznie wychodziły. Także ja jestem pełni nadziei, jeśli chodzi o pszenicę, bo rzepaki to już skreśliłem. Jedyny rzepak, który coś tam, to jest ten koło domu, ten Kepler. Ten kwazar z tyłu tam jest pół na pół, jest pół pola lepsze, pół gorsze. No to cała jakby nadzieja jest w pszenicy. Pszenicy. Dlatego mm, też nie chciałbym tutaj ryzykować z tym rzepakiem, bo on może tutaj też bardzo mocno się męczyć ze względu na te P H. Ono niewiele spadło, no choć deszcz był solity wtedy w tym wrześniu, ale no to było głęboszowane dopiero pod koniec października. Także po tych opadach. No pod owies również było głęboszowane. Owies delikatnie też cierpi ze względu na P H, no i na azot. Na azot. Brak azotu. Przydałoby mu się tutaj właśnie dać, łącznie z kukurydzą i, i wtedy chyba zrobić odchwaszczenie, żeby go po prostu troszkę wzmocnić. Tu jeszcze jest chwila czasu, bo on dopiero co sobie zaczyna rosnąć. Zaczyna rosnąć, ale jest tego dosyć sporo, także nie można bardzo długo przeczekać. Takie dziesięć centymetrów i trzeba będzie po prostu jechać, ale tego R S M-u bym jednak mu dał, bo tu naprawdę na piątej klasie jest po prostu żółty. Żółty i to jest brak, brak wody również, ale brak nawozu też.
Też, bo on potrzebuje takiej, wiecie, dawki w tym roku, gdzie jest wszystko późno wystartowane, takiej startowej, uderzeniowej. Nawet te przysłowiowe sto litrów tu się wysypą. Dywan perski, chociaż będzie gdzie buty wytrzeć. Podczas załadunku się machnęło. No, buty jak zwykle brudne, standardowo. Także dlatego pszenica poszła, można powiedzieć, tą lepszą część pola. Tu chciałem zobaczyć, co owies da, bo koszty w owsie są bardzo mniejsze oczywiście, bo sto litrów R S M-u, czy nawet chwasty, cyk i jakiś tam środek będzie szedł też tutaj mikrobiologiczny na choroby, także to będzie koszt załóżmy trzysta złotych na hektar. Mówię o ochronie i tam no, nawożenie sto litrów R S M-u, no to tam mm, będzie z czterdzieści coś azotu, tak? czterdzieści dwa czy czterdzieści cztery kilo, no to załóżmy tam z te około dwieście złotych, no to czterysta złotych załóżmy mielibyśmy koszt chwastów, ochrony przed grzybem, no i chwasty załóżmy stówę, jakiś przysłowiowy chwastoks, tu tak samo można powiedzieć samosiewy rzepaku, jakiś tam te rumian i, i wsio, ale widać na tej piątce tam to już <clears throat> podżółk, tam też z daleka widzę wciapki, wy tego nie widzicie, ale to ale i tak yy, na te niedobory wody jest super. No, a tu taki piękny rzepak, a tam taki rolnik, dziad pensylwański. Tam jest ten właśnie Kepler, gdzie ostatnio wam wrzucałem film. On dopiero zaczyna kwitnąć, gdzie wszystkie rzepaki dookoła, gdzie nie spojrzysz, czy tam, czy tam, tam jest Piotrka, tam chyba też jest Piotrka, tam to nie wiem, tutaj jest też, tam mamy rzepak, gdzie nie spojrzysz, o tam rzepak, tam troszkę też mniej kwitnie, bo sucho, bo tam jest piąta klasa. Można powiedzieć, że te są w pełni kwitnienia, a mój jeszcze sobie tak sobie czeka. Czy to dobrze, czy to źle, nie wiem, idzie ochłodzenie, także yy, znowu nie jest dobrze, jeśli chodzi, coś znowu straszą przymrozkami, to znowu jak nas dorwie na kwitnieniu, to jest po prostu amen w pacierzu, jeśli chodzi o rzepak. Pozdrawiam Was serdecznie.